Jest pozycja lidera po, po chyba niezwykle ciężkich odcinkach.
Znaczy tylko jeden, no też ich nie było piętnaście, tak? <laughs> Więc jakby myślę, że to tempo było, było słuszne, było wystarczające. No też jechanie na tych naprawdę, słuchajcie, te odcinki są tak trudne, e, że dopiero jak jestem na mecie, to sobie uświadamiam, ile gdzieś było momentów, że jesteśmy blisko gdzieś tam jakiegoś rowu, blisko jakiegoś drzewa. Naprawdę odcinki są bardzo techniczne. No nie wiem, czy jest drugi taki rajd, żeby w rajdówce się aż tyle działo. Myślę, że też pewnego rodzaju utrudnieniem dla mnie jest to, że chciałem pójść z duchem czasu i zaczynam jeździć na oponach, który się startuje w Mistrzostwach Europy. Jest to mój pierwszy rajd na nich. Jeszcze nie do końca mam doświadczenie, gdzieś tam sobie trochę macam, ale myślę, że, że z Cirelli robimy bardzo dobrą robotę. No i tylu jest kibiców na, na trasie, że którzy, którzy widać, że nam kibicują, że dla nich będziemy jechali na, na pewno tylko szybciej, no żebyście mi później znowu nie, znowu nie mówili, że wygrałem tylko jeden odcinek, no bo się pogniewam. <laughs>